I zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. I pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze inaczej kamerą sobie tu ciasno będzie. O, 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 pięknie. Dobrze. I krążenia głowy w jedną stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Unoszenie barku do góry i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I z powrotem. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz jeden bark do przodu, drugi do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Ręce przed sobą i na kolana. Tak, no ale tak sobie siądę, żeby lepiej było widać. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ręce na zewnątrz, na kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ręce na zewnątrz i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ręka na przeciwne kolanie i taki ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz taki ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Prostujemy rękę w łokciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Świetnie. Rękę prostujemy do góry w sufit. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Obie ręce do przodu prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. I ręce w ten sposób do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dobrze, podpieramy się z boku i nasz kręgosłup tam i z powrotem się przesuwa. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Pięknie. Jedna ręka z przodu, druga z tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Obie ręce z przodu i skręty w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie. Teraz tam i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Świetnie. Bardzo dobrze. Pochylamy się do przodu, delikatny skłon na razie w takim zakresie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Świetnie. Powiększamy zakres. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Chwytamy się rękoma za stopę i delikatnie pulsujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. Teraz ręce za głowę i skręt I łokciem staramy się dotknąć do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bardzo dobrze. No, spróbujemy tam i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Bardzo dobrze. Ściągamy troszeczkę dalej. Siądę, ściągamy tutaj nogę do przodu, chwytamy za palce i góra, dół, góra, dół, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, <clears throat> pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W koło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozsuwamy palce, aby odległość była pomiędzy nimi. Raz, dwa, trzy, <clears throat> cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Staramy teraz palce z ręki wsadzić pomiędzy palce u nogi. Uda się, czy się nie uda? Napiszcie w komentarzu, czy się uda. Mi się uda, tak? O. I ładnie jest. I trzymam pozycję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Druga noga to samo. Czyli chwytamy się za palce stóp i góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W koło. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I tak samo jak tam staramy się rękę, palce ręki wsadzić między palce stopy. I trzymamy pozycję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Teraz chwytamy się prawa ręka, prawa noga i prostujemy nogę w kolanie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chwytamy się jeszcze raz. Prostujemy nogę w kolanie. Teraz lewo, prawo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. I 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Fantastycznie. To było ostatnie ćwiczenie w tym porannym rozruchu. Mam nadzieję, że większość osób już się przebudziła, nabrała energii do życia, troszeczkę więcej radości. No i życzę miłego dnia. Wcześniej dziękuję za komentarze, dziękuję za lajki, dziękuję za te diamenty, za subskrypcję kanału i miłego dnia życzę. Do miłego dnia jutro i w następnych filmach.